Dzień dobry. Dziś chciałbym Państwu pokazać kamerę inteligentną Hikvision. Jest to kamera typu LPR, to znaczy do odczytywania tablic rejestracyjnych. No więc zacznijmy. Po otwarciu pudełka to już standardowo znajdziecie Państwo naklejkę z rozstawem otworów montażowych. Naklejkę przyklejamy na ścianę, nawiercamy w zaznaczonych miejscach, po czym możemy tam włożyć kołki montażowe, żeby zawiesić kamerkę. Również już standard jest to zabezpieczenie złącza RJ45. Jeszcze raz wspominam, nie jest to zabezpieczenie wodoszczelne. Należy kable cały czas chować w puszce. Służy jedynie temu, żeby RJ nie wypadała nam tutaj z gniazda RJ w kamerze. Oczywiście zestaw śrub i kołków montażowych. Klucz do regulacji poziomu nachylenia stopki kamery, jak również do obsługi puszki montażowej kamery. Komplet instrukcji w języku angielskim, przeważnie w języku angielskim. Jest tutaj również skrócona instrukcja obsługi w języku polskim, natomiast to taka bardziej ogólna instrukcja obsługi dotycząca kamer Hikvision. My ze swojej strony oferujemy instrukcje przeznaczone do kamer. Na pewno materiały wideo się pojawią na stronie. Będą też jakieś instrukcje pisane na naszą stronę. No i sama kamera Hikvision. Państwo widzicie, jest ona dość sporych rozmiarów i posiada od razu puszkę montażową w zestawie, także nie trzeba tutaj dokupować żadnej innej puszki. Ta pasuje idealnie. Dzięki uszczelce zapewnia nam tutaj szczelność tych złączy. O złączach za chwilę. Na samym początku chciałbym opowiedzieć troszeczkę o kamerze. Jest to kamera przewidziana do odczytywania tablic rejestracyjnych pojazdów poruszających się z prędkością do 120 km na godzinę według producenta.
Kamera posiada 2-megapikselowy przetwornik, a obiektyw wyposażony jest w funkcję motor zoomu. Tutaj regulacja przekątnej obiektywu to jest od 2,8 mm do 12 mm. To z kolei pozwala nam na uzyskanie kąta widzenia od 92 do 32 stopni. Ciekawostką jest to, że kamery z tej serii oferują nam 50 fps-ów. No, pewnie ma to związek z tym, że muszą odczytać tą tablicę rejestracyjną. Kamery nie są przewidziane do monitoringu normalnych obiektów typu ogródki działkowe, jakieś place. Służą właśnie tylko odczytywaniu tablic rejestracyjnych. Kamery Hikvision z serii LPR, ANPR wyposażone są również w elektroniczną stabilizację obrazu. To tutaj niweluje drgania, które mogą wystąpić na słupie, do którego kamera jest zamontowana. Wyposażone są również w wejście i wyjście alarmowe, wejście i wyjście WG do kontroli bramy lub szlabanu, wyjście audio w formacie jack 3,5 mm, wejście audio w formacie jack 3,5 mm. Ciekawostką jest to, że dzięki wejściu i wyjściu audio kamera wspiera także funkcję interkomu, czyli możemy mówić do mikrofonu i dzięki podłączonemu głośnikowi da się słyszeć to, co mówimy. Kamera wyposażona jest również w złącze DC 12V. Nie jest to standardowe złącze DC, jest to normalne złącze śrubowe, tutaj razem z uziemieniem. Także podłączamy do tego gołe przewody z zasilacza 12V, lecz wskazane jest zastosowanie zasilania PoE, bo takowe również kamera obsługuje. Także jeden kabelek PoE już tutaj standardowo dla Hika. Kolejna ciekawostka. Mamy tutaj również złącze diagnostyczne BNC. Służy ono podłączeniu monitorka diagnostycznego. Tutaj instalator dzięki takiemu podłączeniu ma możliwość podglądu obrazu z kamery na żywo, żeby łatwiej ją ustawić. Oczywiście mamy jeszcze kontroler RS485. Możemy Możemy podłączyć tutaj joystick sterowania kamerami PTZ właśnie po to, żeby sterować motor zoomem, w który kamera jest wyposażona. Parę słów o funkcjonalności tych kamer. Kamery z serii ANPR oferują możliwość tworzenia białych list i czarnych list tablic rejestracyjnych. Szczegóły zostaną omówione na kolejnych filmikach, tudzież w instrukcjach. Ja pokrótce tylko powiem, że polega to na tym, że w momencie, kiedy podjeżdża samochód, którego rejestracja znajduje się na białej liście, istnieje możliwość uruchomienia bramy i podniesienia szlabanu. Natomiast jeżeli podjeżdża samochód, który znajduje się na czarnej liście, taka akcja nie będzie miała miejsca. Zdajemy sobie sprawę z tego, że klientom zależy na prowadzeniu ewidencji tablic rejestracyjnych pojazdów, które zostały wykryte przez kamerę. Dlatego też bardzo przydatną będzie tutaj funkcja eksportu wykrytych numerów rejestracyjnych do formatu XLS, to jest standardowy format Excela, tudzież eksportu zdjęć tych tablic z informacjami, tutaj szczegółowymi informacjami o pojeździe do formatu JPG. Dość ciekawa propozycja. Nie jest to kamera tania, to od razu muszę powiedzieć. Natomiast na pewno spełnia tak ważną rolę w kontroli dostępu, jakim jest właśnie rejestracja pojazdów i wyzwalanie zautomatyzowanych akcji już na wejściu. Także serdecznie, serdecznie polecam.